No i co mamy dzisiaj za okienko?
5. Ja najpierw od razu tam.
No, Leon, masz z masłem orzechowym.
Tu. Wiem. Aniołek.
Mhm.
Aniołek.
Mhm.
Tyle taty wystają.
Co mamy? No, tego gościa nie znamy. Nie?
Mhm.
No, musimy sobie znaleźć w internecie, co to jest za gość. Anielcia?
Taki długoszyjec z kolcami. Ach.
Gumeczka. Ten gość nazywa się Agustinia. Nie widziałam takiego jeszcze. W żadnej bajce ani w filmie go nie było. Taki. Zaraz będą. Dorwałam hoję i dorwałam Pink Dragon. No hej. Witamy Was w mroźny poranek. Nie, to już nie jest poranek, to już jest obiad, w zasadzie południe. Idziemy sobie na spacerek we dwie. Leon został u babci jednej, a my przyjechaliśmy sobie do babci drugiej. Na wieś. I sobie odpoczywamy, nie Anielciu? Sprawdzamy lód w kałużach. O, pęka. O, pęka bardziej. <laughs>
Ale dzieło na arcydzieła.
No arcydzieło, normalnie arcydzieło. Oj!
<laughs>
Leon za chwilę będzie miał 7 lat i on wszedł na taki etap, nie chce mi się. Więc jak ma się trochę poruszać, czy właśnie jechać na wieś, to on mówi, że mu się nie chce. No cóż, przychodzi taki etap w życiu dziecka, że zaczyna dorastać niestety. Ale Anielka jest jeszcze na tyle fajna, <laughs> mała, że lubi spacerki, nie Anielka? No.
Ja myślę.
Gdzie ty jesteś, Aniela? O! Gdzieś ty wlazła?
Jestem tu.
O! Tylko nie spadnij. Ale będziesz duża teraz. Ja jestem taka malutka. <laughs>
Jestem duża.
O, taka duża. No idziemy, chodź. No idziesz do nas? Chodź. No chodź. Nie mam nic dla was.
Najlepsza zabawa skarpeciana. Nie, Bunciu? Bunia? Bunia. Buncia, daj skarpetkę. Bunia, daj skarpetkę. Buniek, daj. No daj. No daj. Daj. No daj. No daj.
Maja. <laughs>
Otwieramy.
Dziś szósta.
Szóstkę dziś, no. Leon. Leon mówi, że najpierw kalendarz z dinozaurem. No dobra. O!
Karka, tarta. Mozozaur.
Jednak miałeś rację, że to będzie mozozaur.
No. To są takie małe figurki.
Oho, ho.
No i tu tarta mozozaura.
No. Mozozaur, super. Dobra, Aniela.
Tu mam.
No dawaj. Pewnie Mikołaj. A nie, bałwan. Dobra, to już mamy.
No, bałwan.
Za blisko. No. No, szósteczka. To.
Mam. O!
Hmm?
Raz, dwa, trzy. Nie poście.
Spineczka brokatowa. Mamy już taką chyba gdzieś w domu, nie? No.
No.
No. O, jest jajo z masłem orzechowym. Dobra. Przyszły mi paczki z Oriflame, aż dwie, bo w jednej była jedna rzecz spakowana. Tak trochę dziwnie, no ale może nie mają większych kartonów, nie wiem. I Wam pokażę, myślę, że dzisiaj zrobię Wam ze zbliżeniem na ręce, może będzie lepiej widać produkty. Także zobaczcie. I w tym pudełku, które było osobno, znajduje się filiżanka. Taka dosyć spora, ona ma 350 chyba, 300 ml z Duka. I to było jakoś przy zakupach <clears throat> za 50 punktów chyba do kupienia, nie do dostania, do kupienia, za dwie dyszki. Ja sobie wygooglałam, że to jest jakaś taka lepsza firma nawet. I kosztuje taka filiżanka 4 dyszki, więc wyjątkowo sobie wzięłam. To jest chyba porcelana nawet, także ja lubię ładne takie rzeczy, także bardzo mi się podoba. W środku jest taka. Lubię takie rzeczy nietuzinkowe, niezwyczajne. No i tak, po kolei. Próbki jakieś mam tutaj znowu. To są zapachy. Tak, zapachy. Więc jak najbardziej. Wiecie, ja założyłam konto, to jest mój drugi katalog. Tak, to jest drugi katalog i za... Teraz nie wiem. Za złotówkę 10 próbek? Chyba tak. 10 próbek za złotówkę zapachowych. Także to jest jedna paczuszka próbek i druga paczuszka próbek. No tak. Kremy. Tak jak poprzednio, również za złotówkę. Ciekawe, czy to są te same. Chyba tak. Ostatnio też dostałam taką paczuszkę kremów. I wydaje mi się, że to są te same próbki. Także próbki zawsze przydatne. Wiadomo, czy coś sprawdzić, czy komuś podarować. I teraz może jeszcze od razu to, to, to i to. Za to, że w pierwszym katalogu było zamówienie za 50 punktów, pierwszy katalog, zestaw za 4,90. Takie coś. Czyli mamy tutaj balsam, krem pod prysznic, odżywka i szampon.
W następnym katalogu będzie zestaw zapachów. Tutaj w ogóle ta ulotka jest cały czas aktualna jeszcze w tym katalogu, czyli jak macie ochotę, to możecie zgarnąć ekspres do kawy. Dokładniej o tym mówię we vlogu z zeszłego tygodnia albo sprzed 2 tygodni. Na pewno znajdziecie, bo jest na okładce zamówienia jest ekspres do kawy. <clears throat> Także myślę, że warto się zainteresować. Ja poniekąd też dlatego zamówiłam. Dobra, jednak wróciłam do takiej formy. Jakoś nie mogłam się skupić na pokazywaniu produktów, żeby to było w kadrze, a teraz będę przynajmniej widzieć. Także te 4 produkty za 5 zł jako pierwszy krok w programie Witamy. Kolejna rzecz to jest zapach. Ja go chyba dostałam za dyszkę, mi się wydaje. To jest zapach Possess the Secret. Zadyszkę. Tak. Jakieś oferty takiej typowo dla właśnie klubowiczów. I co my tu jeszcze mamy? To chyba będzie już wszystko z takich rzeczy. Dobra. Mamy zapach Divine Exclusive. To jest akurat dla mojej kuzynki zamówienie pachnący, bardzo taki intensywny zapach. To jest bardzo mocny perfum. Jak oni tutaj mają napisane? Woda perfumowana, ale to jest z tych takich zdecydowanie mocniej pachnących. Także to jest to. <clears throat> Po raz kolejny truskawkowy żel pod prysznic dla dzieci. Bardzo ładnie pachnie ten zapach. No i żeby było sprawiedliwie, no to dwa, <laughs> czyli z Toy Story. On chyba był pomarańczowy, bardzo też fajny zapach. To jest kolejna rzecz. Co my tu mamy? Produkt zwalniający z opłaty za wysyłkę. Jest takie coś w katalogu, nie w katalogu, jest takie coś w klubie, żeby nie płacić za wysyłkę, kupuję po prostu jeden z 4 produktów wyznaczonych i wtedy mamy wysyłkę za darmo. Ja tutaj wzięłam sobie antyperspirant w kremie. Nie miałam czegoś takiego nigdy. I to jest faktycznie krem wyciskany. No, jestem bardzo ciekawa, bardzo. Ja mam bardzo spory problem z potliwością właśnie. Trzeba to sprawdzić. Tu jest bransoletka, wkleję Wam zdjęcie, nie będę otwierać, bo to pewnie na prezent ma iść. Także to jest to. Co my to... O, lakier do paznokci. Wzięłam sobie taki Brokatowy w zasadzie. Ostatnio się bardzo polubiłam z tego typu lakierami, bo teraz na przykład mam też na sobie coś takiego. Jest to akurat z Avonu chyba, ale mam te paznokcie 5 dni. I w tym momencie, o tutaj mi odprysło delikatnie, trzymają się jak diabli. Ten brokat jednak dłużej wytrzymuje na paznokciach. Przy okazji są twardsze i bardziej ochronione. Kolejna rzecz to podkład Giordani Gold. Bardzo fajne podkłady, to jest ta wersja mineralna. Super się sprawdzają na cerach dojrzałych. One są takie bogate, ale też nie przetłuszczające. Fajnie się noszą, nie ściągają skóry, nie wysuszają i kolory mają boskie, które się dopasowują do skóry, także bardzo fajne podkłady, takie na co dzień bardziej do noszenia. Nie mówię tutaj o wielkich wyjściach, tylko właśnie taki codzienny podkład, który może nawet trochę dba o naszą skórę, bo to jest podkład mineralny. <clears throat> Kolejna rzecz to maski do stóp, które nałogowo zamawia moja mama. To jest z tego Fit Up Fit Mask z 25% gliceryną. Ogólnie one są takie bardzo, bardzo natłuszczające, bardzo silne. Jeżeli macie problem z piętami, no to warto, myślę, spróbować. One nie są co każdy katalog. Właśnie jak się tylko pojawiają, no to moja mama robi zapasy, bo naprawdę jej się sprawdzają. Ja nie do końca aż potrzebuję tak silnych kremów, więc używam zawsze jakichś innych. Teraz tutaj mam stać przy łóżku. Taki arbuzowy. Jeszcze trochę jest. Też bardzo fajny, świetny krem do stóp. Kolejna rzecz to krem Diamond Cellular, również dla mojej mamy. Tu zresztą mogę Wam pokazać, jak on wygląda. On, ja pamiętam, on jest już długo w katalogu, jak on wchodził, to kosztował ponad 100 zł. W tym momencie go można kupić za 4 dyszki. Także bardzo sobie chwali ten krem. Jak macie problem ze skórą odwodnioną, przesuszoną, ale taką też, która nie przyjmuje bardzo wielu kremów, to może spróbujcie sobie ten właśnie. I kolejna rzecz to żel pod prysznic. Świąteczny, to dla mnie. W ogóle prawie nie czuję. Jakby nie miał zapachu. Okaże się. <laughs> Może dam Wam jutro znać. O, właśnie, użyję go od razu. I co my tu jeszcze mamy? A, do kremu była jeszcze szpatułka do nakładania. Może Wam pokażę. W katalogu ten produkt był za 24,90, co jest dla mnie kosmiczną ceną w ogóle za takie coś.
To jest taka silikonowa szpatułka, żeby po prostu paluchów nie wkładać do pudełka z kremem. <clears throat> Przy zakupie kremu gratis. <clears throat> I jeszcze kilka drobiazgów. Mały kremik Tender Care. To jest jagodowy, borówkowy chyba. Borówkowy, tak mi się wydaje. Dyszka. Olejek z drzewem herbacia... Olejek z drzewa herbacianego. O tak to jest. Za 8 zł. I taką maseczkę przy zakupie chyba tego kremu za 3,90. To jest maseczka i skrub do ust z marakują. Ja uwielbiam marakuję. I tak pamiętajcie, że od tego wszystkiego odliczamy 20%. No bo jak się ma swoje konto, to się zyskuje. A jeszcze jedna rzecz. Taka karta wielofunkcyjna. Ja sobie ją wzięłam dla siebie do portfela, bo nieraz jest tak, że jesteśmy gdzieś w trasie i nie wiem, potrzebujemy coś otworzyć. Tutaj jest taki mini nożyk. Tu jakieś takie do podniesienia. A, śrubokręcik. To jako śrubokręcik może działać ten rożek. Tutaj jest taka mini, mini piła. Powiem wam, że to jest ostre. No, jakieś takie inne. Muszę przeczytać. To jest w ogóle instrukcja. To się dowiem, co do czego służy. <laughs> Mini, wszystko mini. Mini instrukcja. O, patrzcie, jest narysowane wszystko. O, proszę. Kątomierz, otwierasz do butelek, linijka, klucz, piła. No. Także przyda mi się już, dawno chciałam takie coś właśnie, bo ile razy jestem gdzieś i po prostu no nie mam czym otworzyć czegoś, no nie wiem, czegoś do jedzenia, czy czegoś dla dzieciaków, także tak to wygląda. I jeszcze raz Wam przypomnę tą ulotkę, bo to jest ostatni katalog z tym ekspresem. Ja Wam serdecznie polecam <laughs> zgarnąć ekspres. Jeżeli oczywiście macie ochotę zamawiać z Oriflame, bądź zamawiacie u kogoś, no to może warto otworzyć swoje konto. Zostawię Wam na dole link oczywiście, jakbyście chcieli. I tutaj jest jeszcze do zgarnięcia ten tusz do rzęs cały czas. Ja go już dostałam właśnie w pierwszym zamówieniu. Jeżeli w ciągu 5 dni od momentu rejestracji zrobicie zamówienie, to macie go za 2,90. No i ten tutaj zestaw, tak jak widzieliście, już jest, leży. Teraz będą dwie wody Poses za 4,90 i na koniec ekspres. I coś mi się wydaje, że ten ekspres jeszcze dostanę przed świętami. Bardzo mnie to cieszy, bo ten katalog wchodzi 20 grudnia w poniedziałek. Następny, czyli ten.
Od 20 grudnia od razu zamówię pierwszego dnia, to myślę, że jeszcze do świąt dostanę ekspres. Także tak, wcale dużo nie trzeba, żeby zamówić na 50 punktów. Ja w tym momencie tutaj mam 75 punktów aż, więc jeżeli przykładowo odliczyłabym te trzy rzeczy, które są nie dla mnie, tylko dla mojej kuzynki i byłoby to te kilka dosłownie rzeczy, dwa żele, krem, dwa kremy do stóp, lakier do paznokci, to już byśmy mieli to 50 punktów premiowych, czyli to wcale nie jest tak dużo, jakby się wydawało. No co? No dzisiaj to tyle. A, przypomniało mi się, ten zapach, który mam za 9,99, taką buteleczkę, to dostałam <laughs> dzięki temu, że ktoś z Was zarejestrował się pod moim linkiem do klubu Oriflame. Także tak to wygląda sytuacja. Jeżeli Wy się zarejestrujecie i pod Waszą osobą się ktoś inny zarejestruje, to również możecie zgarnąć zapach za 10 zł. Tam jest też inna opcja, jakby tam więcej osób, chyba 3 osoby, to można zgarnąć nawet prostownicę. Coś takiego. Nie wiem, nie interesowałam się specjalnie, bo jakoś mi to tam niekoniecznie zależy na rozkręcaniu własnego zespołu. Ja zamawiam dla siebie, no i mówię po raz kolejny, przyszłam tu ze względu na ekspres. Ale i tak zamawiam produkty z Oriflame, więc to nie jest tak, że dla ekspresu teraz będę robić wielkie zamówienia. Także nie, nie. I tak zamawiam, i tak bym zamawiała, a przy okazji można zgarnąć nagrodę.
Skakamy.